Siemaneczko, z tej strony Krysto, witam was w pierwszym odcinku z G T A San Andreas The Definitive Edition na moim kanale. I rozpoczynamy serię z przechodzenia fabułki G T A San Andreas odświeżonej wersji, która będzie się pojawiać co czwartek o godzinie szesnastej, które będą luźne i będą pozbawione większego montażu. A zanim przejdziemy do odcinka, to strzelcie tutaj łapę w górę, jeżeli lubicie G T A San Andreas i jeżeli chcecie, żeby co czwartek się ta seria pojawiała na moim kanale. Tak na rozpoczęcie dziesięć lajków i za tydzień wlatuje kolejny odcinek z G T A San Andreas The Definitive Edition. Taka poprawka za dwa tygodnie, bo za tydzień wybija piątego grudnia, a wtedy mam dla was przygotowane coś mocnego. A jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to kliknijcie w ten sam czerwony przycisk subskrybuj, który widzicie na ekranie, ale tam poniżej, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z G T A San Andreas i być na bieżąco z fabułką. Jeżeli coś jecie, to smacznego, a ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania.
After five years on the East Coast, it was time to go home. What's up?
Carl is sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
Passenger, show us your hands. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
My money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Ah.
Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Watch your head.
Ah!
Oh, my bad.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms. You know that.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago. Officer Pendlebury, a fine man, I might add. You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs>
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl. That you don't bang.
This is car fifty-eight.
See you around like a donut, Carl.
What? Officer Pendlebury's down? We'll be right over.
See, Hernandez? That is how an experience...
Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
No i w taki oto sposób rozpoczynamy serię z G T A i fabułkę. Jak widzimy, C J przyjechał tutaj, żeby pochować swoją mamę, a dwóch funkcjonariuszy się do niego przyczepiło. No dobra, pierwsze co musimy zrobić, to ukraść jakiś losowy rower na terenie Ballasów. I mamy różne podpowiedzi, że musimy przytrzymać W, żeby pedałować i w ogóle tutaj parę spraw pozałatwiać. No dobra, no to jedźmy do pierwszej misji, która się nazywa C J. I jak mogliście zauważyć, że nie mam w ogóle kolorków klasycznych, które zostały dodane do gierki niedawno, bo chodziło o te klasyczne z oryginału, a dlatego, że mi się one szczerze nie podobały, nie będę tutaj się rozwodził dłużej, po prostu mi się nie podobały, więc zostawiłem takie, jakie były na początku wersji definitywnej. Nie bijcie mnie w komentarzach za to, ale tak mi się gra lepiej. Z taką grafiką, z takimi kolorkami, oświetleniem.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Wszystko spieprzył, więc w takim razie chodzi o to, że C J jest wmieszany w z-, zabójstwo, to mogło być zabójstwo, ogólnie o śmierć swojej mamy? No ciekawe, dowiemy się tego później.
Stop it! What are you doing? Carl, Brian, stop it!
Quit it! Moms are here.
Mom, they're up to something.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill.
C J? Oh, my dog, what's up? <laughs> Hey, baby, you okay, man?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. You wanna drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real. I miss you these five years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past five years she wasn't, nigga.
Oh, come on with this.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he dead.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Oh, shit.
Fucking asshole.
Here we go again.
This shit's real fucked up. Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Ballers, drive by, incoming.
Oh, motherfucker, my car! We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Dobra, zaczynamy aktualnie z potyczki z balasami. No nie cieka...
They smack some, huh, C J?
Nie fajnie tu się robi.
Yeah.
Things has changed around here.
C J, watch your back round here, man.
I get so bad.
O cholera.
I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Ej, nie, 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 tak nie może być.
Ogólnie też zauważyłem, że ta definitywna wersja mi podpadła z tymi głośnymi efektami strzelania. One strasznie są głośne. Nie wiem, czy na nagraniu to w ogóle jest odczuwalne, tak jak ja to odczuwam. Musiałem trochę przyciszyć grę. Gdzie wy skręcacie? No dajcie mi jakiś znak, a nie wy jakieś prawie że kółko robicie. Gonią nas, gonią nas cały czas. Gdzie teraz? Tutaj, okej. Parking. Aha, oni się nagle... A, dobra, bo to...
Shit, a Baller's car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
Chciałem powiedzieć, że nie, nie, mniej więcej pamiętam, gdzie trzeba było jechać, ale nie do końca, bo dawno nie grałem w G T A San Andreas i ogólnie w oryginalną wersję, oryginalną wersję grał...
You just a liability, C J. Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog? Was it this bad before you left?
O kurde. Wyjazd, typie. Ogólnie grałem w oryginalną wersję, ale nie przeszedłem jej całej. Przeszedłem może do dwudziestu procent gry i już później odpuściłem, bo gra
East Coast got you
Move it, C J.
strasznie mi wywalała i w ogóle
Embarrassing us, nigga.
straszne były problemy z graniem oryginalną wersję, dlatego dobrze zrobili tą definitywną i mam nadzieję, że ta definitywna będzie w miarę dobrze działać i mi nie będzie wywalać, bo z tego co słyszałem, to się takie sytuacje zdarzają. A ja niestety muszę na nich czekać.
What's the matter, fool? You tired?
Come on, C J. You can't keep up with the fat man.
Jeszcze mnie wyzywają, że nie trzymam tempa, to sami się, kurde, opóźniają. No ej, kamera, działaj. Jedziesz tam, Ryder? O, potrąca ładnie na, po-, na oczach policji. Gdzie się patrzyło? Pod Z? Do tyłu? Nie mogę się spojrzeć za siebie. Jesteś za daleko. No to poczekam. O, no i przyjechali. Kurde, balasi.
Keep up, motherfucker.
Keep up, motherfucker, a sam, kurde, się opiernicza tutaj nieźle. Pyk.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
No i w taki oto sposób skończyliśmy pierwszą misję. Misja C J. Wejdź do domu C J'a, żeby kontynuować. Okej. To jeszcze pamiętam. Aby zapisać grę, wejdź w symbol dyskietki. Zapisanie gry spowoduje przesunięcie czasu o sześć godzin. Czyli jak mamy teraz szesnastą, ja wejdę w zapis. Zapiszmy sobie może tutaj. No to mamy dwudziestą drugą. Pójdźmy jeszcze raz. Zapiszmy. I mamy czwartą. Okej, pasuje mi to. No i czy mamy coś tu ciekawego jeszcze? Wejdźmy na górę, popatrzmy, bo ja nic nie pamiętam z tej gierki, dlatego ją sobie przechodziłem w definitywnej wersji. I mamy aparat. To już jest coś. Sprawdźmy, co tu się znajduje ciekawego, jakie gazetki. E, chyba mamy G T A... Ej, to nie jest San Andreas... Jakiś screen San Andreas? Bo mapka, mini mapka tutaj taka. Tak, tu jest C J siedzi normalnie, patrzcie, C J siedzi. O kurczę, ale fajnie. No dobra, no i sprawdźmy, co jeszcze mamy tutaj. To jest chyba garderoba, prawda? Tak, garderoba. No i my, proszę państwa, przepraszam, C J. Tutaj możemy się przebrać, ale nie mamy żadnych ciuchów aktualnie. I nam tam właśnie powiedział Ryder, żebyśmy kupili sobie jakieś łachy, więc się jego posłuchajmy, pójdźmy coś kupić. I spotkać się z Ryderem, mieszka tuż obok. Okej, no to postanowiłem, widzowie... O, chwila, telefon.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
No okej, czyli tutaj cały czas coś się dzieje, warto wiedzieć. I postanowiłem, wracając do tego, co chciałem powiedzieć, no to postanowiłem, że będziemy robili po dwie misje na odcinek. Czyli zrobiliśmy misję C J, teraz zrobimy misję Ryder i koniec odcinka. A następny odcinek, który będzie za tydzień, będzie z kolejnych dwóch misji i tak sobie będziemy przechodzili gierkę. W ogóle widać środek. Fajnie to wygląda. Ale ładnie ta gra wygląda i powiem wam, że Ta, te oświetlenie normalne, nie te klasyczne z oryginału, mi się bardziej podoba. Patrzcie, tutaj widać słońce, a jakbym włączył klasyczne oświetlenie, to już tego słońca by nie było widać i byłaby dookoła, dookoła, przepraszam, mgła, taka zielonkawa, która naprawdę brzydko wyglądała i mi się nie podobała w oryginale i tutaj również mi się nie podoba, dlatego będziemy grali na tym oświetleniu, co było na początek. Dobra, wchodzimy do Rydera i patrzymy, co Ryder ma dla nas do zrobienia.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homies, yeah, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. You fucking with Grove Street. You down?
I'm always down.
Ah, yeah. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
No dobra. Czyli musimy graffiti robić. Jedź z Ryderem do fryzjera.
Oh, good looking, Hey, oh, Reese still run the barbershop?
Okej, czyli najpierw do fryzjera. Git, mi to pasuje.
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. No way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever. You got five minutes, I be cutting you like a D J. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
<laughs> Yeah, okay, thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
No dobra, no to wchodzimy do fryzjera i chciałem jeszcze na początek powiedzieć, że ta seria będzie też taka, gdzie czasem zdarzy mi się przeklnąć, dlatego no wolę uprzedzić teraz na tym pierwszym odcinku, żebyście się później nie dziwili, więc jakby jak będzie taka potrzeba, to się będzie zdarzało, że padną niecenzuralne słowa.
Sit down, C J.
Nie wiem nawet, czy będzie taka potrzeba, ale zobaczymy.
What you want done to your man?
Okej, jak się strzyżemy tutaj? Muszę popatrzeć. Jak tu się patrzy? Tu jest potwierdź. Obejrzeć chcę. Z wąsem. Okej, nie pasuje. Cezar i Bródka, to może być ciekawe. O, i to wygląda już ciekawie. A broda cała, jakbyśmy dali całą brodę dla C J'a. No, wygląda to nieźle, szczerze powiem. Sprawdźmy warkoczyki. Nie, kompletnie do C J'a to nie pasuje. No to dobra, Cezar i Bródka, to mi pasuje jak najbardziej. To wygląda fajnie, więc akceptujemy i mamy taki fajny zarościk.
I think Beverly would have approved.
Shit, I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, C J. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business.
Jeżeli nie będziesz jeść, zaczniesz tracić wagę, a potem energię. Czerwony pasek wskazuje to. Podczas jedzenia zyskujesz energię, ale jeśli będziesz jeść za dużo, grozi ci otyłość. Okej. No to w takim razie wejdźmy do tego całego naszego Przytrzymaj Alt, żeby obejrzeć statystyki. Okej, szacunek mamy bardzo niski, wytrzymałość jakoś tam mamy, muskulaturę lekką i tłuszcz mamy też spory. No dobra, ale musimy coś zjeść, więc zamówmy sobie coś do jedzenia.
What do you want?
To jest samouczek jak na razie, to jest wprowadzenie tylko. Tutaj wybieramy, no to zjedzmy może pełną tacę. Będzie tak najlepiej. No to kup.
Have a nice, cheesy day.
Zjemy sobie tak z trzy.
We stack 'em high, sir.
Okej.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old C J. Buster. Straight buster. Oh, shit, run!
O cholera, zaczęli na, zaczął nas tutaj strzelać.
This pizza parlor's no pushover.
Ej, ale chyba możemy zdobyć tego shotguna od razu na start. Sprawdźmy to.
What you waiting for, fool?
Typie.
Take us back to the Grove, motherfucker.
Kurde, będziesz nas tutaj strzelał. O, proszę bardzo. Trik. Nie wiem, czy znany każdemu, ale kiedyś to robiłem. No i proszę państwa, mamy strzelbę. Nasza pierwsza broń. Więc no, typ został potrącony, spierniczamy stąd, zanim nas tutaj złapią i w ogóle będzie lipa. Nas tu nie było. Balasi. Czyli balasów nie lubimy. No i spierniczamy na chatę.
Ravens to Mister Wolf.
I to koniec misji będzie? Mam nadzieję, że nie, bo chciałbym jeszcze <laughs> trochę pograć. Nie będę oszukiwał. Ale ta definitywna wersja mi się podoba, powiem wam tak szczerze. Na pewno działa lepiej niż oryginał.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
No i mamy misję wykonaną, szacuneczek. Czyli u Sweeta mamy kolejną misję, no dobra. I widać miasto całe, kiedyś tego miasta nie było widać. No i co? Ryder zwyzywał, że nasza brudka tutaj, proszę państwa, z wąsikiem jest do dupy, ale mi się tam podoba. Mam nadzieję, że wam również. No i chyba powiedziałem wszystko, co miałem powiedzieć. Odblokowaliśmy jeszcze tatuażystę. Może pójdziemy sobie jakiś tatuażyk zrobić. Yy, albo nie, Ryder, nie, nie, nie. Rydera wozu nie weźmiemy. Weźmy sobie wóz yy, Sweeta. Jakbym zerkał tu gdzieś na prawo, to... Znaczy na prawo, no moje prawo. No to ja tutaj zerkam, czy wszystko się nagrywa i czy wszystko dobrze widać. I czy gra nie jest za głośna, bo gra... O, widać górę Chiliad w ogóle. Bo gra czasem zdarza się być głośniejsza niż zwykle.
I mnie to martwi, ale mam nadzieję, że nie była głośna jakoś bardzo i że mnie nie, i że mnie nie zagłuszała przede wszystkim. Mamy tatuażystę, mamy dwieście dwadzieścia dolarów, pewnie jeszcze zarobimy sporo kasy, ale wejdźmy do tatuażysty i zróbmy sobie jakiś tatuażyk.
Yo, sit down, dude.
Siadam już, mordo. Pokaż, co tam masz
See anything you like?
do zaoferowania. Grób. Po co mi ten tatuaż? Prawy przedramię. Nie, nie będziemy sobie robili jakichś gównianych tatuaży. Afryka. My z Afryki? No nie. Krzyż. To jest fajne akurat.
This'll be sore for a while.
To mi się może spodobać. No i mamy taki fajny krzyż. Git. Ile to kosztowało? siedemdziesiąt dolarów. Nie możemy zbytnio tutaj szaleć na plecach. Grove Street Families, West Side, Los Santos lub Spluwę. Los Santos tak zbytnio nie pasuje. Wydaje mi się, że bardziej Grove Street jako, można by powiedzieć, że takie nawiązanie, że no jesteśmy z gangu.
Keep this kid for a few days, okay?
I odblokowałem osiągnięcie. Za zrobienie tatuaży. Okej, Re- reprezentacja jakoś tak było, nie wiem, chyba za zrobienie tego tatuażu Grove Street.
Anytime, man. Anytime.
No i fajnie, mamy dwa tatuaże, nie będziemy wszyscy... Aha! I mamy zero dolarów. No to nieźle zaczęliśmy. Dwa tatuaże i już nie mamy hajsu. No cóż, nadrobimy. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli go wydawać. I że gra jakoś zareaguje, jak nie będziemy tych pieniędzy mieli, a będziemy musieli coś sobie kupić. No ale co, zapiszemy sobie gierkę i będziemy chyba kończyli już odcinek. Proszę bardzo, Sweet sobie zdążył kupić nową furkę, a my możemy do garażu schować swoją furkę. No dobra. Tak jak mówiłem, będzie mało montażu, ja tutaj tylko parę cięć będzie, jak nic się, naprawdę nic nie będę mówił po drodze. Zapiszmy sobie gierkę, pyk. No i proszę Państwa, to już by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli odcinek się spodobał, to łapa w górę mile widziana. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek z przechodzenia G T A San Andreas Wam się spodobał i że będziecie chcieli więcej. Co czwartek właśnie będzie się pojawiała ta seria o godzinie szesnastej. Taka właśnie do obiadku, do kolacji, po prostu do jedzonka, żebyście mieli co do jedzonka sobie obejrzeć. Tak jak już mówiłem, będzie mało montażu, tylko czasem będą cięcia, a takie właśnie minimalne, a tak to będziecie się wraz ze mną wczuwali w fabułkę. No i tutaj już wyłapałem, że mogła być to wina C J'a, że jego mama nie żyje. Mogło, mógł być to też nalot balasów albo innych osób. Nie wiem, mógł, mógł, mogło się coś po prostu stać, nie tylko z winy C J'a, ale też osób pobocznych, bo C J mógł wtedy przebywać w Liberty City. Oczywiście na koniec odcinka będziemy robili sobie takie przemyślenia. Ja będę robił takie przemyślenia swoje, co o tym sądzę i jakie mam swoje teorie. Ale ogólnie fabułka jest dosyć ciekawa i gierka jest bardzo dobrze oceniana pod względem właśnie fabularnym, więc warto ją przejść w tej definitywnej wersji. Szczególnie mi się ta definitywna wersja podoba. Sporo błędów zostało naprawionych i optymalizacja również została tutaj poprawiona. Nie wywaliło mi jeszcze ani razu gierki. Wszystko się pięknie, mam nadzieję, że nagrało. No i co, widzimy się za dwa dni w sobotę na odcinku z G T A Online. A i pamiętajcie, że we wtorki o godzinie osiemnastej są live streamy z horrorków, głównie z Fazmofobii na kanale, więc zapraszam serdecznie. A już się z wami żegnam, siemaneczko i cześć!